Witajcie rodacy. Dziś mam dla Was ciekawą propozycję od Sirui, ich lampę światła ciągłego COB, ale z RGB, efektami świetlnymi, dedykowaną aplikacją i tak dalej. Sprawdźmy bliżej, co oferuje. Oto recenzja. Tak wygląda front opakowania, no i cóż, wiele się z niego nie dowiecie. Po otwarciu pudełka zobaczymy transportową walizkę i generalnie zabezpieczenie na czas transportu jest bardzo dobre. Samo etui transportowe jest mocne i uszyte zawodowo. Z przodu znajdziemy logo producenta plus na górze mocną rączkę do przenoszenia. Co ciekawe, tutaj mamy też jeszcze takie dwie rączki, te są elastyczne, a dodatkowo posiadają rzepy. Jeżeli spojrzymy od spodu, to zobaczymy cztery takie mocne gumowe stopki, więc nie porysujemy czy to stołu bądź czegokolwiek innego. Po otwarciu tej mini walizki zobaczymy bardzo ładnie ułożone wszystkie elementy. Ścianki naokoło są grube, mocne, a jednocześnie pokryte są miłą teksturą, więc nic tutaj się nie porysuje ani nie uszkodzi w środku. Z akcesorii tutaj znajdziemy średniej wielkości zasilacz o mocy 84 W i ten jest 5-amperowy. Łącznie ma około 5 metrów, więc jest również całkiem długi. Fajnym dodatkiem jest ta rączka, której wcale nie musimy używać, ale jak jesteśmy w plenerze, no to ułatwia pracę. Na dole mamy oczywiście standardowy uchwyt wraz ze śrubą i motylkiem, więc w każdy statyw uchwyt wepniemy. Na górze taka prymitywna, ale zdająca egzamin głowica. Ta ma jeszcze tutaj gumę, więc nie porysujemy spodu C60R. Na dole mechanizm, dzięki któremu możemy pochylać głowicę. Rączka, zresztą jak wszystko tutaj, wykonana jest z mocnego plastiku i metalowego szkieletu. Na pewno się nie połamie. Co ciekawe, nie dostaliśmy tutaj instrukcji obsługi, a tą możemy ściągnąć poprzez zeskanowanie kodu QR, a ten kartonik to karta gwarancyjna. W zestawie mamy oczywiście czaszę ze standardowym mocowaniem Bowens, więc jeżeli mamy swoje albo inne dodatki, no to tu wszystko jest kompatybilne. Świetnym patentem jest dołączona przejściówka na dwie baterie NPF970 i jak możecie się domyślić, tak, wystarczy je tam wpiąć i nie potrzebujemy żadnych przewodów do zasilania C60R. Tak wygląda nasze danie główne. Od razu zwróciłem uwagę na kompaktowe wymiary, jak i relatywnie małą wagę, bo 925 gramów jest akceptowalne. Szkielet wykonany jest z aluminium, a spasowanie wszystkich elementów jest wzorowe. Czuć tutaj po prostu dobry produkt. Najważniejsze skrywa się pod osłoną zabezpieczającą, a tam znajdziemy jeden chip LED COB. Ten może emitować pełną paletę barw RGB, ma zakres regulacji od 2800 do 6500 kelwinów i ma dobry współczynnik oddawania barw CRI na poziomie 96, więc światło jest faktycznie takie, jakbyśmy chcieli.
Po lewej stronie mamy otwory wentylacyjne, a za nimi mamy wiatraczek, który będzie chłodził wszystkie podzespoły. Po drugiej stronie generalnie jest to samo, tylko że tutaj powietrze będzie wydmuchiwane dla odpowiedniej cyrkulacji i faktycznie nie ma opcji, by ten sprzęt nam się przegrzał, bądź był nawet odrobinę gorący. Patrząc od góry, mamy tak naprawdę głównie miejsce na ten adapter, by przekształcić C60R w sprzęt całkowicie wolny od kabli. Wszystko, jak słyszycie, działa tutaj na klik, a sama instalacja trwa 3 sekundy. Wkręcając zatem rączkę, dodając czaszę, tak całość się prezentuje. Centrum dowodzenia mamy z tyłu i na dole przyciskiem wybieramy, z jakiego zasilania chcemy korzystać. Po włączeniu odpala nam się sprzęt, jak i mały czarno-biały ekran, który jest czytelny i wyraźny nawet w pełnym słońcu. Poruszanie się po menu i czeluściach ustawień jest banalnie proste, a do tego posłużą nam dwa okrągłe przyciski. To dzięki nim ustawimy barwę światła, konkretne kolory albo jeden z 16 wgranych efektów świetlnych. Tu mam na myśli karetkę, wóz policyjny, świeczkę, flesza, dyskotekę, telewizor i wiele więcej. Generalnie wszystkie takie podstawowe scenerie tutaj mamy. Miłym dodatkiem jest to, że nie musimy w ogóle z tego tylnego panelu korzystać, bo C60R ma wbudowanego Bluetootha i po ściągnięciu aplikacji producenta wszystkie te ustawienia mamy na telefonie. Tu nie ma co się oszukiwać, ale wygodniej przez smartfona ustawiać wszystkie parametry, a dodatkowo mając kilka takich lamp możemy je łączyć w grupy do jeszcze szybszej konfiguracji. Zasięg apki to 15 metrów i ważne jest to, że nie przerywa i jest stabilna. Reasumując, 60 W mocy spokojnie starczy do małego czy nawet średniego studia, a kompaktowe wymiary sprawiają, że jest to dobry sprzęt do zabrania gdzieś w plener. Każdy również doceni bardzo dobrze odwzorowaną barwę światła, a efekty RGB to świetny dodatek uzupełniający. Dobrze również, że C60R jest ultra cichy. Dopiero po przystawieniu ucha bezpośrednio do wentylacji usłyszymy cichutki wiatraczek. Tu nawet w bibliotece możemy tą lampę użytkować. Sztos. Docenić można Sirui również za bardzo dobre wykonanie, ale niestety kosztem ceny. 1500 zł to sporo, ale kupując to oświetlenie na pewno się nim nie zawiedziecie. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!